Siemanko, witam Was serdecznie. Zaraz mamy marzec, pięknie wiosna ruszyła, słoneczko świeci na maksa, widać, że to zaraz wszystko puści i ruszy pełną parą. Wiele osób z nas w tym czasie, w lutym, w marcu zaczyna wiązać zestawy, haczyki, przygotowuje się do sezonu, każdy się zbroi na maksa. I zanim zaczniemy to robić, warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, jak poprawnie zawiązać haczyki. Nagrałem już taki film i na pewno Wam go umieszczę w linku pod filmem, ale o co chodzi? Zajrzałem ostatnio sąsiadowi do pudełka i po prostu się przeraziłem. On miał każdy jeden przypon źle zawiązany. I kiedyś właśnie mi mówił, że mu ryby spadają, nie wcinają się. Właśnie było to winą źle zawiązanych haczyków i co ciekawe, bardzo dużo osób to powiela. Ma jakieś stare przekonania i tylko są przez to problemy. Zaraz zwróćcie uwagę, tutaj mamy dwa haczyki i tylko te dwa same haczyki i tylko jeden jest zawiązany poprawnie. Tutaj na potrzeby filmu zawiązane są na ciemnej żyłce, żeby lepiej były widoczne, ale wiadomo sprawa, wiążemy je na jasnej. I teraz zwróćmy uwagę, postaram się pokazać to na przybliżeniu, tylko jeden haczyk jest zawiązany prawidłowo. Zwróćcie sobie uwagę, przytrzymam je dłużej, żeby każdy zwrócił uwagę, o co chodzi. I jak już wiecie, który jest dobrze, to bardzo fajnie, a jak nie, to trzeba to pokazać, bo to jest bardzo ważne, bo zanim zawiążemy kilkadziesiąt albo kilkaset przyponów, to byłaby lipa, jakby były zawiązane w sposób nieprawidłowy. I zwróćcie uwagę, ten haczyk zawiązany z prawej strony, on jest źle zawiązany. Dlaczego? Zwróćcie uwagę, tutaj żyłka wychodzi poza łopatką, wychodzi z drugiej strony i tu nie ma naturalnej dźwigni, więc jak nawet żyłka tutaj napiera na tą łopatkę od tyłu, to ona aż robi dźwignię w drugą stronę, aż tutaj ten grot się odchyla w tą stronę i tutaj nie powstaje samo zacięcie. Tutaj po prostu ryba bierze, zasysa przynętę, czuje opór zestawu, wypluwa ją i haczyk jej się nie wbija. Ten haczyk jest zawiązany nieprawidłowo. Żyłka wychodzi z tyłu haczyka. Nie ma naturalnej dźwigni. Teraz zobaczmy haczyk lewy. Widzimy bardzo wyraźnie, że żyłka wychodzi od strony grotu haczyka. Widzimy? Widzimy. Jest przedłużeniem trzonka ta żyłka. I tutaj powstaje samo zacięcie, bo ponieważ tutaj powstaje naturalna dźwignia. Ta dźwignia jest spowodowana, że właśnie żyłka jest przedłużeniem trzonka i idealnie ryba po zassaniu chce wypluć hak i jej się ten grot wbija. Ten haczyk jest zawiązany nieprawidłowo, bo po prostu żyłka wychodzi spoza łopatki, z tyłu i tutaj nie ma naturalnej dźwigni. A zaraz Wam to udowodnię, jakie ma to znaczenie. Zwróćcie uwagę, teraz mam haczyk w ręku, który jest źle zawiązany. Żyłka wychodzi z tyłu haczyka, spoza łopatki. Nie powstaje naturalna dźwignia, a wręcz powstaje dźwignia odchylająca. Taki haczyk nie zatnie się przy zasaniu ryby. Ona poczuje opór i będzie wypluwała taki haczyk. Na pewno nasza skuteczność bardzo spadnie, gdy będziemy zawiązywali w ten sposób haczyki, a wiele osób tak zawiązuje.
I teraz tak, biorę w palce, zobaczcie, ten haczyk spokojnie mogę sobie przeciągnąć przez palce. On się praktycznie, o, teraz się zaczepił. Czyli na 3 przeciągnięcia ten haczyk się tylko raz zaczepił. Jest to, zobaczcie, jaka mała skuteczność. Jest ten haczyk źle zawiązany, bo tutaj jest aż dźwignia odchylająca. Ten haczyk akurat ma, jeszcze dodatkowo jak zwrócimy uwagę, ma bruzdę na łopatce, żeby jeszcze lepiej tą żyłkę ułożyć. A tu widzieliście, 3 razy przeciągam haczyk przez palce i on się nam nie zacina. Teraz weźmy haczyk, który jest prawidłowo zawiązany. Dlatego jest prawidłowo zawiązany, bo żyłka tworzy przedłużenie haczyka i powstaje nam naturalna dźwignia. Widzimy to? Żyłka wychodzi od strony grotu haczyka. I teraz tak, biorę żyłkę, zobaczcie, już się haczyk wbił. Czyli ryba by wypluwała, już się zatnie. Zobaczcie, jak to trzyma. Jeszcze raz. Haczyk się wbił. Druga próba. Robimy trzecią. Tak samo biorę żyłkę w palce, przeciągam, zwróćcie uwagę. Za każdym razem się haczyk wbija, ponieważ tutaj powstała naturalna dźwignia. Żyłka jest przedłużeniem trzonka haczyka. Za każdym razem powinniśmy wypuszczać żyłkę od strony grotu haczyka. Widzimy to bardzo wyraźnie. Jest to naturalna dźwignia. A gdy haczyk wychodzi z drugiej strony, żyłka gdy wychodzi z drugiej strony, to aż mamy ta łopatka napiera na żyłkę i aż jest efekt odginający. Ten haczyk nam się zagina w ten sposób, że rybie łatwiej jest go wypluć. Żyłka musi wychodzić od strony grotu. Taki mały niuans. Zanim zaczniemy się wiązać, pamiętajmy o tym, żeby zawiązać się prawidłowo, żeby nasze przypony były skuteczne, a żebyśmy nie później na wszystko nie zwalali, tylko nie na nasze wiązanie. Haczyk musi być zawiązany prawidłowo. Pod linkiem Wam wysyłam jeszcze kolejne fajne filmy, jak zawiązać prawidłowo haczyk. Udanego sezonu, szykujcie się, zbrojcie, bo wiosna idzie dużymi krokami. Siemanko, cześć!